We always start good the first half, and after that something went wrong
Zawsze dobrze zaczynamy pierwszą połowę, a potem coś idzie nie tak w drugiej połowie, więc zdecydowanie musimy dużo nad tym popracować, ale teraz mamy wystarczająco dużo czasu, żeby przygotować się do następnego meczu i mam nadzieję, że to zrobimy.
in second half. So definitely we need to work a lot of that. But now we have enough time to prepare next game, and I hope we are going to do that.
Jest dużo pracy z zespołem, czy to tylko kwestia ułożenia puzli na właściwe miejsca?
Oh, I didn't have enough time, of course, but now after this game, we have a couple practices in front of us, so I'm sure it's going to be better.
Oczywiście nie miałem wystarczająco dużo czasu, ale teraz po tym meczu będziemy mieli kilka treningów przed sobą, więc jestem pewien, że będzie lepiej. Jestem zadowolony z naszej gry w obronie przeciwko MKS-owi, zwłaszcza w pierwszej i drugiej kwarcie zatrzymaliśmy ich strzelców.
Today I'm satisfied how we play defense, especially in first quarter and second quarter. We stopped their shooters, we play good pick and roll defense, and it was the way how we want to play.
Dobrze zagraliśmy w obronie pick and roll i to był sposób, w jaki chcemy grać. Ale oczywiście mamy jeszcze wiele do poprawy.
But of course, we have a lot of room for improvement.
Maybe it's not a good comparison, but
Może to nie jest dobre porównanie, ale czy znasz historię ze starym dieslem? Mam na myśli samochód. Bierzesz go na autostradę i gaz na full. Dziś Sindarius zagrał prawie cały mecz.
Definitely. Tonight,
Czy to ta sama historia?
full game. This is the same story?
Cóż, on grał naprawdę dobrze.
he played good, but it was a funny question, but on the end, it's true.
To zabawne pytanie, ale koniec końców to prawda.
I would love to believe that we try and we
Chciałbym wierzyć, że próbowaliśmy i walczyliśmy, ale moim zdaniem niewystarczająco albo nie tyle, ile powinniśmy, więc jestem bardzo, bardzo rozczarowany.
fight a little bit more, but in my opinion, not enough either, or not as much as we should. So very, very disappointed.
Przykro mi z powodu naszych kibiców, naszych fanów, ponieważ pierwsza połowa była niedopuszczalna całkowicie.
I feel sorry for our supporters, for our fans, because the first half was not acceptable at all, at all. Yeah, I mean, I think they have way more ideas, especially offensively.
Myślę, że Zastal miał znacznie więcej pomysłów, zwłaszcza w ofensywie.
They know how they want to play. They know how they want to play offense, where they want to put the ball on their hands.
Wiedzą, jak chcą grać w ataku, gdzie chcą mieć piłkę. Myślę, że umieścili każdego zawodnika na swoim miejscu i zdobyli dziś 86 punktów.
I think they put everybody in their own spot, and I think today they score 86 points.
Myślę, że grają dobrą koszykówkę, więc na pewno widać, że jest różnica.
They play good basketball. So for sure, you can see that there is a difference.
Zielona Góra Muzyki na 96 FM.